Zawsze największym wyzwaniem dla nas to były uwarunkowania prawne. My musimy oczywiście się na tym rynku odnaleźć wobec pojawienia się tej, tej nowej konkurencji, która stosuje różnego rodzaju metody. Bardzo dużo osób, które pracują jako pracownicy tymczasowi naszych klientów, są też potem przejmowani przez naszych klientów jako pracownicy ich stali, więc tu powiedzmy, że to jest taka jakby taka hybryda.
Cześć, witamy wszystkich słuchaczy i widzów w podcaście pod tytułem Mistrzynie i Mistrzowie H R. Nazywam się Filip Sobel, twórca i pomysłodawca Staffly, czyli narzędzia, które w swojej misji dopasowuje kandydatów do stanowisk pracy za pomocą krótkich i personalizowanych testów rekrutacji, które wspierają codzienną, ciężką pracę rekruterów i rekruterek. Podczas rozmów z naszymi gośćmi przybierzemy Wam prawdziwą twarz polskiego H R-u i nie tylko, właśnie od tej nieznanej wcześniej, bardziej osobistej strony naszych rozmówców. Rozmawiamy na tematy, na które rozmawia się rzadko i które mogą umykać nam podczas codziennej gonitwy, braku czasu i całej masy obowiązków, które dźwigamy na swoich barkach. Kolejnym gościem podcastu jest Wojciech Pankowski, który w Work and Profit, agencji pracy tymczasowej, pełni rolę wiceprezesa zarządu. Wojtek to doświadczony menedżer, ekspert w branży H R, a w Work and Profit odpowiada za rozwój strategiczny, zarządzanie operacyjne czy też budowanie relacji z kluczowymi partnerami biznesowymi. Cześć Wojtku, bardzo miło mi gościć Cię w naszym podcaście.
Cześć Filipie, mnie również bardzo miło Ciebie widzieć i gościć tutaj, w tym miejscu i mam nadzieję, że spełnię oczekiwania tych osób, które będą oglądać ten podcast, ponieważ sama nazwa podcastu bardzo zobowiązuje i mistrzowie i mistrzynie H R-u, no tutaj mam nadzieję, że podzielę się z Państwem i z Tobą jakimiś ciekawymi przemyśleniami.
Jestem bardziej niż pe-, bardziej niż pewny, że zdecydowanie tak. Chciałem zacząć od standardowego pytania rozgrzewkowego, od, które, od którego każdą sesję z naszymi gościami i gościniami zaczynamy, czyli jeżeli miałbyś, Wojtku, w kilku słowach, w jednym albo dwóch zdaniach się określić, no to kim jest Wojtek?
Wojtek jest przede wszystkim ojcem, jest mężem, to jest, jest człowiekiem, który ma pasję. Uwielbiam chodzić po górach, jeżdżę na nartach. Jestem też tekściarzem, muzykiem. No i zafascynowany nowoczesnymi technologiami, chociaż nie zawsze z nimi jestem za pan brat, ale fascynują mnie nowoczesne technologie i próbuję te nowoczesne technologie wdrażać w mojej organizacji, którą prowadzę razem z moimi kolegami.
No właśnie i tak, oprócz tutaj bogatego doświadczenia zawodowego, właśnie mówisz przede wszystkim o pasji, o muzyce i fascynacji nowymi technologiami. No i właśnie nawiązując tutaj troszkę do tego bardzo bogatego doświadczenia związanego z działalnością agencji pracy, zastanawiam się, co jest twoim zdaniem na ten moment największym wyzwaniem w rozwijaniu agencji rekrutacyjnej na polskim rynku i w ogóle co robicie, żeby starać się przezwyciężać te wyzwania?
Wiesz, Filip, my mamy doświadczenie blisko ćwierćwiecza. Znaczy zaczęliśmy tą, ten biznes w dwudziestym pierwszym, w dwa tysiące pierwszym roku. Na początku to była w ogóle spółka cywilna, więc tak naprawdę spółka z o o od dwa tysiące drugiego roku. No ale mniej więcej tak na okrągło ćwierć wieku możemy liczyć. I zawsze największym wyzwaniem dla nas to były uwarunkowania prawne. To znaczy niestabilność prawna, niestabilność podatkowa, to jest to, z czym mierzy się nie tylko agencja pracy tymczasowej, czy w ogóle jakakolwiek firma pracująca w branży H R, ale właściwie każdy przedsiębiorca w Polsce. To jest moim zdaniem to jest największe wyzwanie, które było od zawsze i moje obawy są takie, że to zapewne się przez długi czas jeszcze nie zmieni, dlatego no, jesteśmy obsługiwani cały czas przez, przez kancelarię prawną, jesteśmy obecni na różnego rodzaju webinarach, spotkaniach, gdzie uzyskujemy informacje o tym, co może się zmienić w prawie, jak to może wpłynąć na, na prowadzenie naszego biznesu.
To prawda.
Generalnie jest pod, pod górkę cały czas i to jest, moim zdaniem, to jest największe wyzwanie. Gdyby te uregulowania prawne były bardziej, może nie liberalne, ale nie zmieniałyby się tak często i dawałyby możliwość nam większego rozwoju, no to na pewno bym mógł powiedzieć, że, że, że tutaj ten biznes się prowadzi o wiele lepiej. Na pewno no, konkurencja, tak? Dlatego że pamiętam nas sprzed ponad dwudziestu lat, musieliśmy dokonywać naprawdę wielu wysiłków, żeby wbić się na rynek. No i tak samo to robią obecne firmy, tak, które powstają, może nie jak grzyby po deszczu, bo, bo jest to ciężki biznes, też dużo firm odpada, ale jest na pewno duże, duże parcie konkurencji.
Mhm.
My musimy oczywiście się na tym rynku odnaleźć wobec pojawienia się tej, tej nowej konkurencji, która stosuje różnego rodzaju metody, moim zdaniem nie zawsze uczciwe, jeżeli chodzi o konkurencję biznesową, ale to jest też, tutaj się jakby rodzi ten osobny temat, bo, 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 bo tu też można by w ogóle rozmawiać o, o jakimś tam postrzeganiu w ogóle agencji pracy tymczasowej w, w kontekście legalności w ogóle, <laughs> legalności w ogóle prowadzenia tego, tego biznesu. Więc tutaj najgorszą konkurencją, jaką możemy mieć, bo uczciwa konkurencja to jest uczciwa konkurencja, tak? My, my stosujemy mniej więcej te same stawki, działamy na tych samych zasadach, na tych samych zasadach prawnych. Najgorszą konkurencją jest ta konkurencja, która nie trzyma się zasad. I niestety ciągle jeszcze takie agencje gdzieś w Polsce funkcjonują. Ja znam, ja znam takie opowieści, które no, nie będę tutaj przytaczał, ale no, jeży się włos na głowie, którego nie mam. A to, co wyprawiają firmy, które próbują za wszelką cenę wejść na rynek i, i jakie metody stosują. Więc tutaj to jest na pewno też duże, duże wyzwanie. No i to, z czym się mierzymy my, nasi klienci, to jest przynajmniej na tą chwilę, no to jest brak pracowników, tak? Czyli, czyli problemy samego pokolenia, które obecnie wchodzi na rynek pracy, który ma podejście do pracy takie, jakie ma, ale ja bym tu nie chciał winić jakby pokolenia, tak? To jest bardziej dla nas wyzwanie, żebyśmy się, żebyśmy musieli się dostosować do, do jego potrzeb, do, do, do tych wyzwań. Niż demograficzne, problemy też, tu do tego też musimy wrócić, też problemy prawne związane z tym, że państwo chce ochronić polski rynek pracy przed obcokrajowcami, więc zaostrza przepisy. To są rzeczy, o których, zwłaszcza to, to są, to są przepisy, które ostatnio były dyskutowane dosyć szeroko w gronie naszej branży. One z tego co wiem jeszcze nie wchodzą, ale stanowią dość duże zagrożenie również dla, dla tej branży, ponieważ gdzieś tam włożą ten korek w dopływ pracowników spoza Polski, przez co no, oczywiście zmieni, zmniejszy się liczba osób dostępnych do, do, do podejmowania pracy, zmniejszy się liczba kandydatów, co jest kolejnym wyzwaniem, z którym się musimy zmierzać, więc musimy jakoś wewnętrznie w obrębie tych pracowników, którzy są na rynku, musimy zwiększać konkuren- musimy zwiększać swoją konkurencyjność w stosunku do, do innych agencji, by tych, tych pracowników pozyskać, by ci pracownicy przyszli do nas, a nie do, do, innych, do innych agencji. I to są właściwie chyba takie trzy główne problemy, z którymi się będziemy mierzyć, myślę, jeszcze przez długi, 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 długi czas. Bo taka, taka wiesz, taka, taka jakby jest taka jakby złoty moment w działalności agencji. To jest taki, gdzie jest, jest ta, ta, ta równowaga, tak, pomiędzy ilością kandydatów a ilością firm, które, które by, by, by chcieli tych kandydatów pozyskać. I na przestrzeni tych dwudziestu kilku lat to pamiętam może taki de facto jeden moment, gdzie faktycznie mieliśmy taką jakby taką równowagę, tak? Gdzie my nie mieliśmy za bardzo dużo problemów ze znalezieniem pracownika, z kolei pracodawca też był gotowy do tego, żeby podjąć w ogóle współpracę z agencją, tak?
Mhm.
Więc, więc no, no, Jest to biznes, który wiecznie będzie się zmagać z wyzwaniami i myślę, że to się, to się, to się szybko nie zmieni.
Okej, a zastanawiam się w takim razie też z perspektywy na przykład osób, które pracują w działach H R, ale na przykład na, na co dzień nie mają za dużo styczności um, z samymi agencjami. Jakie są z twojej perspektywy oczywiście, ale takie główne różnice właśnie z tej perspektywy osoby zarządzającej pomiędzy agencją pracy stałej a agencją pracy tymczasowej?
Znaczy z, z punktu widzenia osoby zarządzającej, ale agencji, czy z punktu widzenia osoby zarządzającej H R-em u klienta, bo to jak, jak są postrzegane jakby, bo czy, czy dobrze zrozumiałem twoje pytanie?
Wiesz, w zasadzie z jednej i z drugiej perspektywy mam tutaj na myśli po prostu, że wiesz, są różne podmioty na rynku i de facto czym one się od siebie różnią właśnie z perspektywy osoby, która nimi zarządza.
Mhm. Okej. Okej, więc tu może cię zdziwię, ale jako osoba zarządzająca takim podmiotem, bo, bo my oczywiście zajmujemy się również rekrutacjami stałymi, i, ale przede wszystkim agencją pracy tymczasowej, jest to zarządzanie tak jak każdą inną spółką, tak? Bo mamy te same wyzwania, te same, te, te same rozmowy, spotkania, planowania, budżetowania i tak dalej. Natomiast cała różnica jakby odbywa się już na tym poziomie operacyjnym, tak? I tutaj z jednej strony masz różnicę w samych procesach.
Mhm.
Proces, o ile proces przy rekrutacji stałej to jest proces bardziej złożony, wieloetapowy tak naprawdę, nacelowany w kierunku pozyskania osoby, która ma pracować u naszego klienta przez dłuższy okres czasu, to w przypadku pracy tymczasowej jest to etap, który, znaczy tam, tam, jest, tam są oczywiście też są etapy, natomiast my staramy się te etapy skracać jak najbardziej, ponieważ naj-, jednym z najważniejszych czynników przy rekrutacji, przy rekrutacji w, przy pracy tymczasowej to jest czas, tak?
Mhm, jasne.
Dlatego, że mamy kontrakt, mamy w kontrakcie mamy opisane, w jakim czasie mamy zrekrutować daną osobę na stanowisko i mówimy tu tylko i wyłącznie o tak zwanych zamówieniach dedykowanych, stałych i tak dalej.
To prawda.
Natomiast mamy coś, coś, też coś takiego jak zamówienia niestandardowe, które wykraczają poza te ramy um-, umów, które zawieramy z naszymi klientami, a które dla dobra współpracy z naszym klientem musimy realizować. I tutaj to jest naprawdę gra z czasem, bo na przykład musimy obsadzić daną zmianę u danego klienta, u którego ktoś się rozchorował, dosłownie w ciągu paru godzin.
Tak.
Więc siłą rzeczy te etapy rekrutacyjne muszą być zminimalizowane, by spełnić ten warunek czasu. Czym się różnią te, te, te dwa procesy też, te dwie formy? Na pewno tym, że pracownik tymczasowy dalej jest pod naszymi skrzydłami, tak? On wykonuje dane czynności, daną pracę u naszego, u naszego klienta i tak to my jesteśmy za niego w dużej mierze odpowiedzialni, to my się z nim rozliczamy, my odprowadzamy podatki, my odprowadzamy ZUS. Jeżeli się cokolwiek dzieje, to tak naprawdę ten nasz pracownik kieruje się, kieruje się do nas. Więc cała obsługa prawna tak naprawdę jest też po, jest też po naszej stronie. My też musimy czasami też świecić jakby oczami za to, co się dzieje u, u naszego pracodawcy, użytkownika, czyli u, u, u naszego klienta. Z kolei pracownik zrekrutowany w rekrutacji stałej po tym długim procesie selekcji, tak, po, po jednej, drugiej, trzeciej, czwartej rozmowie, po przejściu ewentualnie jakichś tam testów kompetencyjnych, jeżeli to jest wymagane, po rozmowie z naszym, z naszym klientem, przychodzi już na jego, powiedzmy, stan. I, i tutaj oczywiście jeszcze tam wchodzą kwestie gwarancyjne. Wiadomo, że jeżeli tam pracownik się nie sprawdzi w jakimś tam okresie, to, to, to udzielam takiej gwarancji dla naszego klienta. Ale to są takie jakby takie no, podstawowe różnice, jeżeli chodzi o, o, o procesy tutaj i to zarządzanie operacyjne tych, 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 tych dwóch rodzajów właśnie H R-owych działań.
Okej, a na co twoim zdaniem przede wszystkim zwracają uwagę klienci agencji rekrutacyjnych? Bo też wspominałeś właśnie przed chwilą o rekrutacji, o, o selekcji. Zastanawiam, no, zastanawiam się na przykład na przykładzie Work and Profit, w jaki sposób u Was wygląda właśnie selekcja i weryfikacja kandydatów, których rekrutujecie albo delegujecie.
Tak, jeżeli, znaczy, bo mówimy o rekrutacji stałej czy o, o pracy tymczasowej?
Możesz to pokazać na dwóch przykładach.
Okej, to tak jak wspominałem, no, w przypadku, zacznijmy może od rekrutacji stałej. Chciałem zaznaczyć, że rekrutacja stała nie jest naszą domeną. Tak? My dziewięćdziesiąt procent operacji, które dokonujemy u nas w firmie, dotyczy rekrutacji pod kątem pracy tymczasowej. Jest to może nie jakaś marginalna część naszej, naszej działalności, ale na pewno nie, nieznacząca. W dodatku też w większości te, te rekrutacje stałe robimy dla naszych klientów, dla których jednocześnie robimy rekrutację na, na pracowników tymczasowych. Bardzo dużo osób, które pracują jako pracownicy tymczasowi naszych klientów, są też potem przejmowani przez naszych klientów jako, jako pracownicy ich stali, więc tu powiedzmy, że to jest taka jakby taka hybryda, tak? Pomiędzy, połączenie pracy tymczasowej z, z, z rekrutacją stałą. Tak jak mówiłem wcześniej, rekrutacja stała wymaga wieloetapowego podejścia do, do tej rekrutacji. Mamy w naszej, w naszej załodze osoby, które są doświadczone w tym, wiedzą, w jaki sposób przeprowadzać rozmowy z tymi osobami, wiedzą, jak, jak dokonywać odpowiedniej selekcji. Oczywiście do tego mamy różnego rodzaju programy, które wspomagają przy tej selekcji. I to jest właściwie, no, no to, to właściwie chyba tyle. Natomiast jeżeli chodzi o rekrutację do pracy tymczasowej, tak jak już wcześniej wspominałem, bardzo istotnym elementem jest ten element czasu i tutaj naprawdę musimy skracać ten proces rekrutacyjny. Ta, ta weryfikacja musi następować bardzo, bardzo szybko. Tutaj też oczywiście pomagają nam wszelkiego rodzaju środki techniczne, Mamy i chatboty, które zadają wstępne pytania, takie podstawowe, które już mogą wskazać kandydatowi danemu, czy jest sens dalej aplikować, tak? No bo jeżeli nie spełnia jakichś, jakichś konkretnych podstawowych wymagań, to, to, to w tym momencie przechodzenie do, do kolejnego etapu rekrutacji nie ma sensu. Kolejnym etapem jest rozmowa z rekruterem i rekruter, rekruter ma wyznaczone pewne, pewne punkty, których się musi trzymać, dlatego że profilowanie kandydata danego klienta, zwłaszcza w obecnych czasach, jest bardzo istotne. Ja pamiętam czasy kiedyś, kiedy właściwie liczyła się sztuka i, i, i wystarczyło takiego człowieka wysłać, to było bardzo, bardzo dawno temu. Teraz naprawdę klienci bardzo, bardzo zwracają wyraźną uwagę na to, jaki człowiek zostaje przysyłany do nich i czy on naprawdę spełnia te warunki, które zostały ustalone na etapie budowania kontraktu, bo tam to wszystko jest opisane.
Tak.
I, i, i praktycznie tyle. No jeżeli dana osoba spełnia, spełnia wymagania klienta, jest wysyłana do niego i ewentualnie tam jeszcze na miejscu oczywiście klient może podjąć decyzję, czy dana osoba faktycznie nadaje się do wykonywania danego, danego zlecenia, czy danej, czy, czy danej pracy. No i jeżeli okazuje się, że jest wszystko okej, no to mamy sukces, tak?
No właśnie, to tutaj od razu też się zastanawiam, czy macie jakieś miary, które stosujecie do tego, żeby oceniać ten właśnie tak zwany sukces rekrutacji. Czy to jest tylko i wyłącznie to, jak długo kandydat w danym miejscu pozostanie, czy też jego tak zwany performance też jest w jakiś sposób oceniany?
Tak, tak. To są, to wymieniłeś, wymieniłeś dwa z kilku elementów. Dalej wracam do tego, że w tej branży czas jest bardzo ważny. Zwłaszcza przy tych niestandardowych zamówieniach my musimy, powinniśmy przynajmniej spełnić wymagania, wymagania naszego klienta i przesłać mu w pożądanym czasie daną osobę na, na dane miejsce pracy.
Czy są to jakieś widełki czasowe, mniej więcej ile klient może oczekiwać?
Nie ma widełek czasowych, dlatego że do, dosłownie słuchaj, mamy zamówienia dosłownie na kilka godzin przed. Dlatego, że no jeżeli, nie wiem, no powiedzmy jest zakład produkcyjny, który musi utrzymać produkcję i jest jakaś osoba, która y, może realnie wpłynąć na, na, na ten proces i tej osoby zabraknie, no to, to, to jedynym ratunkiem w tym momencie jest zadzwonienie do agencji, zadzwonienie do naszego koordynatora czy rekrutera, by ten przekierował daną osobę do naszego klienta. Oczywiście to są takie sytuacje, w których jeżeli ty, ty, tego człowieka nie masz na już, czyli to nie jest taka jakaś osoba, która gdzieś tam czeka, tak, która akurat nie, nie ma, która ma, ma wolne, no to to jest, to jest, to jest misja niemożliwa, no bo nie jesteś w ciągu paru godzin zrekrutować i tak dalej, tak.
Zdecydowanie.
Więc zweryfikować, tak, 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 tak.
Zweryfikować i w ogóle.
Natomiast, natomiast no, no, no dajemy radę, tak, dajemy radę i, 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 i gdzieś ten poziom zadowolenia naszych klientów jest na, na, naprawdę na, na, dosyć, na dosyć dobrym poziomie, więc czas na pewno, tak, czyli, czyli to jak szybko, jak szybko zrealizujemy tą, tą usługę. Jeżeli to nie są jakieś akcje jednorazowe, i ten dany pracownik ma być przez jakiś czas u, u, u naszego klienta, powiedzmy, nie wiem, tydzień, dwa, albo miesiąc, albo nawet, albo nawet dłużej, to na pewno kwestia retencji, tak? Czyli utrzymania, utrzymania danego pracownika na, na danym stanowisku pracy, to jest też jeden ze, ze wskaźników, który mm, pozwoli nam oceniać, czy dana rekrutacja i w ogóle współpraca z danym klientem jest, jest oceniana prawidłowo. I to, o czym te, też wspomniałeś, nie każdy klient to stosuje, ale mamy kilku poważnych klientów, którzy oceniają też jakość pracy, tak? I to wpływa na, na ocenę naszej firmy, na przykład w ocenie rocznej naszej firmy.
Mhm. Mhm.
Ostatnio byliśmy tutaj z koleżanką, dyrektorką na, na spotkaniu takiego bardzo ważnego klienta naszego i okazało się, że, że mamy poziom satysfakcji z naszych pracowników na poziomie osiemdziesięciu trzech procent.
Super.
To jest, to jest, to jest, tak, i to jest, i to jest, i to jest moim zdaniem, to jest moim zdaniem naprawdę duży, duży sukces, ale nie każdy klient, nie każdy klient dokonuje takich ocen.
Myślę, że to bardzo dobry wynik.
Wydaje się, że ten trend wśród klientów, czyli by oprócz tych takich podstawowych wskaźników, czyli w ogóle obecność danej, da, danej osoby, która ma wykonywać daną pracę po prostu, powoli ci klienci dokładają te kolejne współczynniki, by oceniać jakość naszej, naszej pracy na, na terenie ich zakładów pracy.
Tak. Też pewnie podejrzewam, że od tej strony klienckiej też na pewno, Wojtku, bardzo dużo na ten temat wiesz, więc zastanawiam się, jakich twoim zdaniem najczęściej kompetencji wśród kandydatów szukają obecnie firmy, które są waszymi klientami i czy na przykład zauważasz, że na przestrzeni lat, bo tak jak już mówisz, to ćwierćwiecze prawie, prawda? Czy zauważasz jakieś nowe, kluczowe umiejętności?
Nasza agencja specjalizuje się w retailu i my przede wszystkim dostarczamy pracowników do, do marketów, do różnego rodzaju formatów sklepów. Współpracujemy z największymi sieciami w Polsce. I tutaj, jeżeli chodzi o kompetencje, to wszystkim kompetencje miękkie, dlatego że tak naprawdę tych, tych, tych twardych kompetencji, tych, tych takich technicznych nabywają podczas szkoleń, już tam, już na miejscu, ale właśnie ta taka elastyczność danego pracownika, by można było, by można było go też przesuwać z pozycji na pozycję, tak?
Miękkie.
Natomiast to, co zauważyłem, to jeżeli chodzi o takie kompetencje twarde, czyli takie, takie bardziej techniczne, to chyba ym, Z racji, te, z racji też rozwoju technologii nasz klient życzyłby sobie, by osoby, które do niego trafiają, posiadałyby łatwość w obsłudze tych nowoczesnych urządzeń, tak, czy tam jakichś skanerów, tak, czy, czy po prostu takich urządzeń, które, które, które um, zostały wprowadzone na przestrzeni ostatnich lat i, i których my tam nie pamiętamy sprzed lat dziesięciu czy, czy, czy piętnastu, bo takich po prostu nie było, tak. Po prostu jakby rozwój, czyli pożądane kompetencje są determinowane przez rozwój technologii, moim zdaniem. I tutaj to jest to, co, co przynajmniej ja, ja zauważam z mojego wąskiego poletka tak naprawdę.
Tak, no bo też przyznam szczerze, że ja w pełni się z tym zgadzam i też przyznam szczerze, to co na przykład ja bardzo często na, na rozmowach z klientami słyszę, to też właśnie trochę to, co mówisz o tym, że umiejętność obsługi nowoczesnych urządzeń, a z drugiej strony to też kompetencje cyfrowe, prawda, czyli umiejętność w ogóle odnalezienia się właśnie w tym świecie, który nam bardzo, bardzo szybko tutaj <laughs> tak naprawdę postępuje.
Tak jest.
Mam de facto jeszcze dwa pytania i, i jedno dotyczy z nich um, właśnie, czy są, Wojtku, być może jakieś rady ze swojego doświadczenia, które mógłbyś dać firmom, które po prostu chcą zoptymalizować swoje procesy rekrutacyjne? Na co powinni zwrócić uwagę, czemu się przyjrzeć troszeczkę bardziej, czemu może troszeczkę mniej? No i właśnie z twojego doświadczenia, jako tutaj właśnie eksperta w branży, na co najlepiej zwrócić uwagę w pierwszej kolejności?
Czyli ja mogę poradzić tylko to, co my robimy tak naprawdę, bo yy, moim zdaniem jedyną słuszną drogą obecnie to jest rozwój technologii. Bo jeżeli dalej mówimy o tym czasie, tak, którym jest najważniejszym czynnikiem, jeżeli chodzi o agencję pracy tymczasowej, to musimy mówić o skracaniu i optymalizowaniu procesów. Zwłaszcza tych procesów, które są powtarzalne, które da się gdzieś tam ujarzmić na przykład poprzez sztuczną inteligencję.
Tak.
Ja też już może jeszcze nie w pełni otwartymi drzwiami, ale, ale gdzieś tam zaczyna wchodzić ta świadomość tej sztucznej inteligencji jest coraz większa w społeczeństwie i to będzie też, myślę, bardzo duża szansa dla firm, które zrozumieją, jak duża moc drzemie w tej nowoczesnej, w tej nowoczesnej, tej nowoczesnej technologii.
Mhm, tak.
Myślę, że dużo dużych firm będzie podgryzana przez małe firmy poprzez to, że będą bardziej świadome tego, że nowoczesna technologia zwiększy konkurencyjność w stosunku do, do tych, do tych większych firm. Jeżeli te duże firmy oczywiście tego sobie nie będą do końca uświadamiać.
Tak, ja też przyznam szczerze, że w ogóle widzę to w ogóle z naszej perspektywy też jako właśnie dostawcy technologii do, do dużych firm, że często pewnie można wygrać z tym, że jest się, ja to nazywam, że jesteśmy zwinni jak motorówka, no szczególnie względem takiego właśnie dużego podmiotu, gdzie tam rzeczywiście proces albo wytworzenia jakiejś nowej wiedzy, nowej technologii zajmuje po prostu o wiele, wiele więcej. Także myślę, że mogę się podpisać po tym, co mówisz tutaj, Wojtku, obiema rękami. I pewnie już powolutku na koniec, ale zawsze jeszcze taką rzeczą, którą staram się spuentować te nasze rozmowy, są polecajki, czyli co, Wojtku, ze swojej jakby, wiesz, wiedzy, doświadczenia, być może także zainteresowań, bo o tym też warto tutaj mówić, mógłbyś polecić naszym słuchaczom, naszym widzom do tego, żeby się zainspirowali. Mam tutaj na myśli właśnie książki, filmy, seriale, taki, wiesz, coś, przy czym rzeczywiście możesz się albo czegoś dowiedzieć, albo nauczyć, zainspirować, albo też po prostu odpocząć, bo to też jakby powinna być integralna część pracy każdego z nas.
No, no i to jest właśnie największy problem, tak? Dlatego, że <laughs> zawsze, zawsze, zawsze mi brakuje czasu do, do odpoczynku, a jeżeli ten odpoczynek już mam uskuteczniać i znajduję na niego czas, to staram się to robić w totalnym wyciszeniu, bez telewizji, w górach. No teraz zaczyna się sezon narciarski, na który po prostu ja już, ja już jestem cały, całe szczęście nakręcony.
Tak. <laughs>
Zresztą za tydzień mam właśnie taki, taki pierwszy wyjazd, więc, więc, więc na pewno to spędzę czas na tym, żeby pewne rzeczy sobie przemyśleć, zrelaksować się, nabrać dystansu do tego, co się dzieje i, i, i w życiu zawodowym, by no, nabrać więcej inspiracji i z większym, z większą siłą iść dalej, tak?
Super.
Więc właściwie tyle. No. Ja, dla mnie też, też takim relaksem jest to, to, co robimy razem z moimi kolegami. Mamy, mamy swój zespół i, i dla mnie to są, to są najlepsze momenty w, w tygodniu, kiedy mo- mogę się z nimi spotkać i, i to też jest dla mnie nieprawdopodobna.
A znaczy, to znaczy, że gracie, śpiewacie? Co robicie?
Tak, gramy, śpiewamy, tak, dokładnie, dokładnie.
Słuchaj, to możesz jeszcze, Wojtku, wiesz, zdradzić nazwę zespołu i gdzie macie jakiś najbliższy występ, jakby ktoś może z słuchających albo odwiedzających był w pobliżu akurat.
Okej. Okay. Serdecznie zapraszam Was szóstego grudnia do, do klubu Awaria, do klubu Awaria w Krakowie na ulicy Mikołajskiej.
Mikołajki.
I tam, tam będziemy dawać jeden z, no chyba z ostatnich koncertów w ogóle chyba w tym, w tym roku. Zespół nazywa się Bluesfera Band, gramy już od kilku lat razem w tym, w tym składzie. Ja gram na, na harmonijce, piszę, piszę teksty, między innymi, bo nie tylko ja. No i, no i to jest tak naprawdę też, też no, taka naprawdę bardzo, bardzo duży, duża odskocznia dla mnie, jeżeli chodzi o, o, o moje, moje życie i prywatne, i zawodowe.
Słuchajcie, w związku z czym ja tutaj przyłączam się do zaproszenia. szóstego grudnia, Klub Awaria Kraków. Mam nadzieję, że być może kogoś tam uda się w razie czego pozdrowić. Jeżeli ktoś by z Was tam był, to podejdźcie proszę do Wojtka, powiedzcie, że jesteście właśnie od mistrzyń i mistrzów H R, bo wtedy będzie nam po prostu bardzo, bardzo, bardzo miło. I myślę, że to jest taka
Możemy zrobić tak, słuchajcie, możemy, żeby zachęcić ci, ci którzy się...
kod zniżkowy może na coś.
Nie podniżkowe, tylko do, każdy, kto się, kto się powoła, powoła się na, na, na twój podcast, dostanie od, od nas płytę z autografami.
Super. No to słuchaj, to widzę, że tutaj jeszcze mamy benefity e, dla naszych słuchaczy, w związku z czym ja też bardzo serdecznie zapraszam i myślę, że to jest to naprawdę fajna puenta, e, którą też będziemy powoli zbliżać się do końca e, tego odcinka, w związku z czym Wojtku, w imieniu naszych słuchaczy i widzów chciałem Ci bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim za Twój czas, bo tak jak też wskazujesz, no, czas jest, moi drodzy, w końcu tą najcen-, tym najcenniejszym zasobem, e, który też możemy komuś poświęcić. E, dzięki, że zdecydowałeś się nam poświęcić akurat to pół godzinki, e, dzisiaj. No i mam nadzieję na naprawdę fajną i, i, i wartość merytoryczną dla wszystkich naszych słuchaczy i widzów.
Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że to, co wam mówiłem, przyda wam się w życiu i, i zarówno i prywatnym, i zawodowym.
Dzięki, do usłyszenia.
Dzięki.